Ok, zaczynamy od budowy. I have cooked dinner. Zobaczcie, zawsze będzie have albo has, w zależności od osoby i zawsze końcóweczka ed albo trzecia kolumna. Trzecia, żadna inna, trzecia, ok? Zróbmy teraz zaprzeczenie. I haven't cooked dinner. Zobaczcie, wchodzi haven't lub hasn't. Kiedy mamy he, she, it. Czyli znowu ta święta trójca, oni znowu coś tutaj mieszają. Teraz spróbujmy pytanie. Have I cooked dinner? Have I cooked dinner? Zobaczcie, have lub has wywalamy na początek. Dalej lecimy sobie z użyciem. 1. Kochani, coś się zaczęło i ciągle trwa aż do dziś. Co się mogło zacząć i ciągle trwać? No zobaczcie. I have lived here for 20 years. Mieszkam tutaj od 20 lat. Zwróćcie uwagę, mieszkam, nie mieszkałam, bo mieszkałam sugeruje przeszłość zakończoną, definitywnie koniec. Nie, nie, nie. Drugie użycie. Coś się wydarzyło przed chwilą albo jakoś niedawno. Wpadacie do domu i krzyczycie I have lost my wallet. Zgubiłam portfel. Nie ma. I nikogo nie interesuje, kiedy to się stało. Present perfect, kochani, raz na zawsze nienawidzi określeń czasowych. Żadnych yesterday, żadnych godzin, żadnych dat. Po prostu czysty fakt. Zgubiłam portfel. Co dalej, moi drodzy? Trzecie użycie. Teraz znacie taką konstrukcję have you ever? Czy ty kiedykolwiek, jak już, kochani, widać gdzieś w tym w nawiasie na maturze te ever, to pomyślcie. Bardzo prawdopodobne, że to będzie present perfect. I teraz tak, czy kiedykolwiek jeździłam konno? Have you ever ridden a horse? Have you ever been to Paris? Jeżeli chcemy spytać kogoś, czy coś kiedykolwiek w życiu robił, present perfect. Teraz tak, kolejne użycie. Chcecie pogadać o waszych doświadczeniach życiowych, że coś kiedyś zrobiliście i może to jeszcze razy 50 zrobicie, ale chcecie się pochwalić. Present perfect. Zobaczcie. I have been to Paris. Albo z charakterystycznym never. I have never ridden a horse. I have never played a computer game. Okay? This is the first time. Albo this is the second time. Or this is the last time. Czyli to jest pierwszy raz kiedy, to jest drugi raz kiedy, to jest ostatni raz kiedy i potem walicie present perfect. I tyle. Spójrzcie. This is the first time I have driven a car. Have driven. Present perfect. Czas na słówka charakterystyczne, każdy czas je ma, każdy czas je lubi. Zobaczcie. Zajmiemy się since, for. Pozornie, mega podobne, przez, od jakiegoś okresu, ale zawsze Wam się mylą. Więc teraz ustalmy to raz na zawsze. Since oznacza od i ma być konkretny po nim czas. Konkretny początek okresu. Zobaczcie. Since 1981, od 1981. Since Monday, od poniedziałku. Konkretnie, konkretnie. Since 6 p.m. Since kocha jakieś takie konkretne wydarzenie w waszym życiu. Na przykład taki kamień milowy. Since I was a kid, odkąd byłam dzieckiem. Since I got married, odkąd wyszłam za mąż. I teraz since lubi też różne święta. Zobaczcie. Since Christmas, od świąt Bożego Narodzenia. Since Easter, od Wielkanocy. For, pogadajmy o for. For, bardzo ogólnie, bardzo nieokreślony okres czasu. Spójrzcie, 4 years, od lat. 4 days, od dni. Four centuries.